Wigilia zesłania Ducha Świętego i zesłanie Ducha Świętego. Najpierw we wspólnocie Apostołów Miłości trwaliśmy w nowennie przed zesłaniem Ducha Świętego, pragnąc Go coraz bardziej i oczekując na znaki Jego obecności. I tak w internecie znalazłam wiadomość o czuwaniu modlitewnym w Warszawie na Ursynowie w parafii świętego Tomasza Apostoła, prowadzonym przez misjonarza z Brazylii, ojca Antonello oraz księdza Dominika Chmielewskiego. Było to 31 maja, czyli w piątym dniu nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego. I zaczęło się dziać. Nieprzypadkowo znaleziona wiadomość zaczęła realizować się i wypełniając ludźmi, jakby zapraszanymi specjalnie przez Ducha Świętego. I ja tylko rozesłałam wiadomość. A nasza grupa sama zaczęła się tworzyć. Całkiem nieprzypadkowo. Ktoś mówi, mieliśmy inne plany na inne czuwanie, ale jedziemy razem. Ktoś inny nie mógł znaleźć opieki dla dziecka, choć czuł w sercu, mówiąc, to jest miejsce dla mnie. I już się poddał, że nie pojedzie. A tu tymczasem nagle, ostatniego wieczoru przed samym wyjazdem, znalazła się opieka. Miejsce było ewidentnie dla tej osoby. Inna osoba, słysząc od razu, powiedziała tak, jadę. W całkiem nieprzypadkowej grupie 9-osobowej zaczęliśmy start na to spotkanie spod schroniska dla bezdomnych w Toruniu, dołączając także proszących o to modlitwą tych, co nie mogli jechać z nami. I tak modląc się już, wyjechaliśmy. W Warszawie kościół pełen ludzi trwających od godziny 15 do 2 w nocy na modlitwie, czuwaniu, śpiewaniu i wołających o Ducha Świętego. Każdy z tego czuwania ma inne spotkanie z Duchem Świętym. Duch przychodził tak, jak chciał. Jednak wszyscy podczas tej nocy i podczas mszy świętej o północy doświadczyliśmy jednego. Zaczyna się msza święta, wchodzi uroczyście koncelebra, zaczyna się uroczysta msza święta zesłania Ducha Świętego. I nagle, tuż przed chwałą na wysokości, wyłącza się prąd. Pełen kościół ludzi i całkowita ciemność. Na ołtarzu i przy krzyżu palą się tylko świece. Mikrofony nie działają. Pełen kościół ludzi, którzy zjechali tu z całej Polski.
Ktoś biega z przenośnymi mikrofonami na baterię, ale w tak dużym kościele słychać tylko echo. Ludzie krzyczą, nic nie słychać, nic nie rozumiemy. Wszyscy stoimy nadsłuchując, śpiewamy głośno chwała na wysokości. Ktoś za moimi plecami woła, nie poddamy się. Co za skupienie. Ludzi jest tak dużo, że siedzą na stołeczkach pomiędzy rzędami. Jest cisza. Tylko słychać głos czytającego, a potem głos księdza Dominika głoszącego Słowo Boże. To było bardzo silne doświadczenie wieczernika. Powoli ktoś donosi reflektor, kolejne mikrofony, które i tak nie pomagają. Ksiądz głosi bez nich, stojąc na środku kościoła. Trwa dalej msza święta, ofiara ciała i krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa sprawowana na ołtarzu w tym naszym wieczerniku. Tuż przed przeistoczeniem nagle rozświetlają się wszystkie światła. Zaczynają działać mikrofony. Ktoś gdzieś tam włączył prąd. To był nasz wieczernik i takie temu towarzyszyły znaki widoczne dla wszystkich, jak światło w czasie tej mszy świętej, wieńczącej nasze oczekiwanie na Ducha Świętego. Były też znaki dla poszczególnych osób, jak uzdrowienia, znaki i cuda, te, które już widzieliśmy, poprzez uzdrowienia fizyczne, jak węchu, nóg, kręgosłupa, które można było sprawdzić niejako od razu, ale i te, na które objawienie się jeszcze czekamy. Niech Jezus będzie uwielbiony za to, że zesłał nam Ducha Świętego. Bóg żyje. Bóg jest żywy. Bogu wiecznemu, żywemu i prawdziwemu. Chwała, cześć i uwielbienie na wieki wieków. Amen.